Siemanko mordeczki, BODYCHRIST po tej stronie, witam was wszystkich bardzo, bardzo gorąco. Słuchajcie, minęły chyba y, ponad trzy lata od ostatniego mojego vloga kulinarnego, gdzie robiłem y, słynną sałatkę y, z serem feta, z ananasem, już nie pamiętam z czym to było, wiem, że była zajebista i wiem, że wzbudziło, y, wzbudził ten filmik naprawdę mega zainteresowanie wśród was. I wychodząc naprzeciw licznym zapytaniom postanowiłem nagrać e, kolejny tego typu film. E, Słuchajcie mordeczki, może tego po mnie nie widać, ale prócz fast foodów, pizzy, kebabów, McDonaldów jestem również fanem e, domowej jadłodajni, e, staropolskiej kuchni i właśnie w dzisiejszym filmie chciałbym zaprezentować Wam, jak robię moje ulubione danie, czyli pyry i gzik. Ci oczywiście, co nie są z Poznania, z Wielkopolski, mogą nie wiedzieć, co to jest gzik. Gzik to jest oczywiście twaróg z mlekiem, można go przyprawić szczypiorkiem, pieprzem, solą. Eee, uwielbiam gzik z ziemniakami, ale dzisiaj do tego, żeby film był atrakcyjniejszy, po raz pierwszy będę robił tatar. Po raz pierwszy. Także nie wiem, co z tego wyjdzie, będziecie tego świadkami, ale yy, najtrudniejsze zostawimy sobie na koniec. Zaczynamy od gzika. Yy, oczywiście nie jestem sam, także trochę tych serków trzeba było kupić. Zaczynamy rozpakowywać. Yy, to jest zwykły twaróg, słuchajcie, półtłusty, z którego, z, z którego, o, z którego gzik powstaje. Bardzo ciekawa, taka dos-, dosyć zabawna anegdotka, jak kupę lat temu kiedyś przyjechał do mnie kolega ze Szczecina. No i stwierdziłem, że zrobimy sobie obiad. Mówię, zrobię, mówię, pyry i gzik, nie? On mówi, dobra, spoko, nie? Zrobiłem ten gzik, nałożyłem mu to na talerz, te ziemniaki z tym gzikiem. On tak patrzy na ten gzik, na te ziemniaki, mówi, stary, ale co to jest? Mówi, jak się je ten goździk? Ja mówię, nie goździk, tylko gzik, nie? I normalnie możesz sobie nakładać na, na ziemniaczki, możesz sobie nakładać, możesz sobie jeść osobno, łyżeczką, jak to, to już jest naprawdę kwestia e, indywidualna. Piszcie w komentarzach w ogóle, jeżeli e, macie jakieś swoje na przykład ulubione przepisy na, e, na gzik, z czym lubicie gzik. Niektórzy z cebulką robią, ja na przykład z cebulką nie lubię, ja w ogóle nie jestem za bardzo fanem cebuli, aczkolwiek tatar dzisiaj, to dojdziemy do tego za momencik, będę robił właśnie z cebulką, ale niewielką ilością i bardzo drobną pokrojo-, po-, drobno pokrojoną, wtedy, wtedy jest jakby akceptowalna przeze mnie ta cebula.
Yy, natomiast tak to ce- za cebulą za bardzo nie przepadam. No ale co? Mamy rozpakowane już wszystkie kosteczki serka. Spróbuję, spróbuję go troszeczkę tak rozczłonkować, bo to wiecie, bo to trzeba będzie wymieszać. Ja nie wiem w ogóle, kurwa, ten, ten garnek chyba będzie, no, ho, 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 ten garnek to będzie za mały. Musimy chyba, kurwa, garnek będzie za mały, musimy to przerzucić do takiej miseczki, żeby nam się lepiej, o, żeby nam się to lepiej wymieszało. No i tu będzie zdecydowanie, wydaje mi się, że, że tu będzie zdecydowanie lepiej. No i teraz tak. Yy, mleczko. O, gdzie my mamy mleczko? Tu mamy mleczko. Yy, ilość mleka oczywiście to jest kwestia umowna, tak jak umowna jest też ilość majonezu dodawanego do sałatki. Pozdrawiam Dolores. Yy, to jest oczywiście kwestia gustu. Dolores pewnie jakby jadła mojego gzika, to by powiedziała, że to jest yy, zupa mleczna, a nie gzik. <laughs> Tak jak sałatkę jej zrobiłem. Zresztą też zrobimy z Dolores dla Was takiego kulinarnego yy, vloga, gdzie zrobimy oboje sałatkę i sami ocenicie, yy, czyja sałatka yy, jest najlepsza. No ale to wszystko w swoim czasie. Tak jak obiecałem, ruszam na moim kanale z filmami. Na razie będą się oczywiście jakoś może nieregularnie pojawiać te, te filmy, ale yy, docelowo bym chciał, żeby się pojawiały w każdy, yy, w każdy piątek o godzinie szesnastej na moim kanale, ale to Was oczywiście poinformuję, yy, poinformuję kiedy, kiedy, kiedy to nastąpi. Szykuję dla Was naprawdę parę ciekawych rzeczy. No ale skupmy się na dzisiejszym filmie, czyli na, na gziku. W kuchni czas umila mi Grzesiu Kupczyk, który leci, nie wiem czy słychać. Yy, przepiękna piosenka Fabryka Keksów. Wczoraj właśnie miałem przyjemność właśnie być razem z Anetką, sobie spędziliśmy niedzielny wieczór właśnie w klubie u Bazyla, gdzie, gdzie Grzesiu Kupczyk grał piękny koncercik akustyczny. No i mi się wydaje, że taka ilość mleka jest już chyba taka chyba jeszcze kapkę, kurde, łapa trochę boli, nie? Od takiego mieszania. Ale już chyba taka ilość mleka jest chyba dostateczna, tak mi się, tak mi się wydaje.
Teraz posolimy troszeczkę to. O, gdzie mamy sól? Cyk. No. Oczywiście z solą to też trzeba oczywiście uważać, bo to wiadomo, żeby nie przesolić, nie? Bo o, wydaje mi się, że jest ok. O, szczypta soli dosłownie tylko. A, Jezu, jak mi ręka boli. Nienawidzę tego mieszania, nie? Ale, no ale co zrobić? To jest dosłownie szczypta soli. Odłożymy troszeczkę y, takiego gziku, takiego niedoprawionego y, dla naszego synka y, Szymona. A my doprawiamy dalej. I przechodzimy do... Nie wiem, czy jeszcze trochę mleka dać, kurde, zobaczymy za chwilę. Yy... Pieprz. Pieprz czarny, mielony, tradycyjny, zwykły. Yy, to jest też oczywiście kwestia umowna, kwestia gustu, kto ile lubi. Yy, mi czasami się zdarzy przesypać, sam się biję później w pierś. Yy, generalnie lubię, lubię jak jest trochę tego pieprzu w tym gziku, ale, ale też trzeba uważać, żeby nie przesadzić, nie? Bo jak się przesadzi, to, to jest też źle. Ale wydaje mi się, że tutaj chyba będzie... O. Damy jeszcze troszeczkę mleka, wiesz, bo kapkę jeszcze damy. Ja lubię, jak taki jest luźny ten gziczek, bo ziemniaki... No, o ziemniakach to wam opowiem może przy innej okazji, bo właśnie też gotujemy i yy, ziemniaki na przykład to też lubię takie pire bardziej niż ziemniaki. Yy, rozpuszczam na patelni kostkę margaryny do smażenia, smażę na tym cebulkę drobniutko pokrojoną, yy, wlewam do ziemniaków, yy, do tego wlewam maślankę i mieszam i takie pire mi fajne wychodzi, także yy, no ale to już tam dzisiaj nie będę wam pokazywał. Wydaje mi się, że nasz gzik jest chyba gotowy. Sprawdzimy tylko. Hmm. Nie wiem, Aneta, może ty spróbuj. Am. I co? Brakuje czegoś, czy nie? Co?
Czegoś tak.
Soli? Soli? Dać jeszcze szczyptę? Żebyśmy nie przesolili.
Ale mi się wydaje, że jest okej chyba. Mi się wydaje, że chyba już jest okej. Ja uważam, że jest okej. Będziemy tak doprawiać, doprawiać, doprawiać. Nie jest zupa mleczna. <laughs> Także wydaje mi się, że jest dobry. Dobra. Jeszcze jedno mam takie zboczenie, że jak robię, to zanim przyjdzie co do obiadu, zanim się pyry ugotują, to pół miski gziku już jest wyżarte, nie? <laughs> Dobra, gzik mamy gotowy. A teraz yy, przechodzimy do drugiego dania. Znaczy drugiej przystawki do tego dania. Opłuczę sobie tylko garnuszek. Yy, tatar. Tatar robię po raz pierwszy. Także naprawdę zielonego pojęcia nie mam, co z tego wyjdzie. Ale mam nadzieję, że mam nadzieję, że nie będzie najgorzej. Jeżeli macie jakieś fajne, oczywiście, przepisy na, yy, na tatar, no to również oczywiście możecie w komentarzach pisać albo w prywatnych wiadomościach. Zawsze bardzo chętnie czegoś nowego spróbuję. Nie wiem, wyczytałem, że tatar trzeba zmielić. Takie mięso yy, wołowe. Zmielić, skroić. Nie mam pojęcia, czy mi to wyjdzie, bo żadnej mielarki nie mam. Mielarki? Nie wiem, jak to się mówi. W każdym bądź razie... O! Ja tam lubię takie. No. Mm. Bez sensu to kroić tak naprawdę, bo... No co mi to da? To jest kwestia... Kwestia doprawienia chyba, nie? Bardziej. Doprawienia, wymieszania. Naprawdę, słuchajcie, pierwszy raz to robię. Kupiłem sobie parę, parę naprawdę ciekawych rzeczy do tego tataru dzisiaj. I Kompletnie nie mam pojęcia, ile ten film będzie trwał. A mnie też widać w ogóle, jak tak kręcisz, czy, czy tylko widać moje ręce cały czas? <laughs> Nie mam pojęcia, ile ten film będzie trwał. Natomiast yy, wrzucę go na pewno, no bo sporo z Was właśnie pytało też o, o takie kulinarne jakieś rzeczy z mojej strony. Kucharz ze mnie żaden. Tak, i zawodnik M M A. <laughs> Ale, ale lubię czasami sobie w kuchni posiedzieć i, i, i zrobić coś dobrego. W związku z czym, w związku z czym postanowiłem właśnie dzisiaj, jak jest okazja, to czemu by nie spróbować i podzielić się z wami czymś fajnym. Tym bardziej, że tak jak mówiłem, teraz będę chciał, żeby takich filmów na moim kanale pojawiało się naprawdę sporo. Jeszcze na razie nie mogę wam dać słowa, że będą one regularne. Natomiast mówię, docelowo bym chciał, żeby co tydzień się pojawiał nowy film. Naprawdę w przygotowaniu są naprawdę grube, grube pomysły. Dobra. Mięsko wołowe mamy, yy, tatar wołowy, przepraszam, mamy w garnuszku. Teraz tak. Skroję sobie troszeczkę cebulki. No. Troszeczkę cebulki sobie skroję. Ale naprawdę niedużo, bo... Kurwa, jak tu ślisko. O. O, dosłownie dwa takie plasterki. Drobniutko to skroimy. Akurat cebulę w ogóle powiem wam, że nauczyłem się kroić całkiem niedawno. Bo wcześniej też za bardzo nie lubiałem cebuli kroić. No chyba w sumie nikt nie lubi. Łzy jakoś mi nie lecą. Jestem przyzwyczajony w sumie, bo bardzo często ziemniaki robimy. Yy, właśnie tak jak mówiłem, z cebulką. Także chyba jakoś tak jestem uodporniony na to. O. Natomiast nie, wydaje mi się, że w sam raz będzie chyba tej cebulki. Nie za dużo, nie za mało. Mm. Chwilę to zajmie, bo ja mówię, naprawdę moja akceptowalność cebuli jest naprawdę bardzo, bardzo nikła. W związku z czym, jeżeli już jest, to naprawdę, to naprawdę chcę, żeby była bardzo drobno pokrojona, aż naprawdę do dosłownie Miniaturowych, mini, <laughs> milimetrowych nawet, nawet wręcz bym powiedział kawałeczków. Tak samo jak kroję cebulę do ziemniaków, nie? Nie wiem, jakoś i tak moja tolerancja na cebulę się znacznie zwiększyła, bo kiedyś to w ogóle nie akceptowałem yy, pod żadną postacią, nie? Tak szczerze mówiąc. W pizzy na przykład to w ogóle nie akceptuję cebuli, nie? Jak widzę te wielkie koła cebuli na pizzy, znaczy nie widzę, bo w ogóle takiej pizzy nie zamawiam, a jeżeli zamawiam, to zawsze w pyszne kropka p l dodaję adnotację, że proszę pizzę bez cebuli. No, cebulka właśnie przybiera, yy, możemy tutaj pokazać, przybiera już taką formę właśnie, yy, zaczyna przybierać taką formę, jaką właśnie ja sobie życzę, czyli bardzo drobną, bardzo drobniutko. O, jeszcze trochę tej cebuli to ja się dzisiaj nakroję, bo jeszcze do ziemniaków. Do ziemniaków to kroję zawsze całą, nie? No, cyk, cyk, cyk. Cebulka. A, już wiem, co następne będę kroił. Już wiem, co następne będę kroił. Ogóreczki kiszone. Pierwszy raz robię to, naprawdę. Pierwszy raz. Zobaczymy, co mi z tego wyjdzie. Dobra, mamy cebulkę mamy pokrojoną. Wrzucamy do garnuszka. O, dobra. Mamy wrzuconą. Cebulka wrzucona do garnuszka. Kolejny składnik. Ogóreczki kiszone. Ogóreczki kiszone. Nie wiem jak wy, ale ja uwielbiam wodę z ogórów. Coś chcesz spróbować? Coś pięknego na kaca. No na pewno każdy z was kiedyś na kaca pił wodę z ogórów kiszonych. Mm. Mm. Dzisiaj nie mam kaca akurat, ale, ale i tak uwielbiam wodę z ogórów. Nie wiem, ile tych ogórków do tego skroić. Weźmiemy takie trzy takie większe może na początek. Żeby mi się tu nie przewróciło. No i też będziemy próbowali, nie wiem w sumie jak, ale na plasterki, no i później w kosteczkę.
Nie mam pojęcia, co mi z tego wyjdzie. Ale chyba coś wyjdzie z tego. Dobra. Ogórki akurat się bardzo łatwo kroi, bo są mięciutkie. Także nie powinienem mieć z tym większego problemu. Bardziej się zastanawiam, czy ktoś w ogóle ten film obejrzy, bo chyba będzie z czterdzieści minut trwał, jak się okazuje. Staram się naprawdę to robić na szybkości, żeby was za bardzo nie zanudzać, ale no jest to w sumie pierwszy taki film, bo tamten yy, trzy lata temu jak nagrywałem, co sałatkę robiłem, no to praktycznie wszystko miałem gotowe. Już przygotowane, sami widzieliście zresztą. A teraz o, sami widzicie, że yy, praktycznie wszystko sam przygotowuję. O. Lubię tak kroić, wam powiem, że właśnie nauczyłem się tej metody tak kurde naprawdę niedawno stosunkowo. O. No, ogóreczki to raz, dwa. Cyk, cyk, cyk i nie wiem, czy trochę ich za dużo nie będzie, ale mówię, ja pierwszy raz coś takiego robię. I to jeszcze przed kamerą, także mam prawo czuć się zestresowany. Co innego jak śpiewam, tak? Robię to od y, siedemnastu lat, to się nie stresuję przed kamerą, ale nie na co dzień, nie na co dzień jakby gotuję czy przyrządzam jakieś, jakieś dania. Dobra, wydaje mi się, że ogóreczek już jest gotowy, także możemy go do garnuszka do garnuszka możemy, tu nie będziemy żałować. Mamy ogóreczka. O, mamy ogóreczka. I teraz co? Z tego co czytałem, czekajcie, przepłuczę sobie rączki tylko. Frytki się gotują. Yy, teraz tak. O, przepraszam. Wiem, że to było niestosowne przy, przy przygotowywaniu posiłku, ale to z głodu już po prostu mi się odbija. Także. Yy, damy troszeczkę soli, oczywiście. Tutaj to kompletnie nie mam pojęcia, ile tej soli dać. Jestem totalnym laikiem, mówię, pierwszy raz robię tatar, nie? Pierwszy raz. Damy pieprzu.
Damy pieprzu. Wow! Ale mi się sypło. Damy pieprzu. Yy, mamy taką przyprawę. Nie wiem, czy to do, do tataru się nada, ale spróbujemy. Przyprawa do zup, sosów, sałatek. No. Być może nie. Mamy kwasek cytrynowy i mam zajebistą musztardę. Nie wiem, czy ją próbowaliście. Yy, Madero, musztarda słodko-ostra. Petarda. Wczoraj jadłem parówki z tą musztardą. Jest naprawdę petarda. Yy, więc tak. No dobra. Jak to się gówno otwiera? Aha. Nie mam pojęcia, jak to się otwiera. O nie, już mamy. Dobra. Nie wiem, ile tego się leje. Chyba tyle. Damy trochę tego Maggi. Nie wiem też. Chuj tam, nie wiem. Nie mam pojęcia naprawdę, ile się tego daje. I musztardka! Tyle chyba będzie okej, nie? I spróbujemy teraz to wymieszać. Spróbujemy to wymieszać. Naprawdę powiem wam <laughs> szczerze, że nie wiem, co z tego wyjdzie. Pierwszy raz coś takiego robię. Ale zaczyna wyglądać fajnie. Zaczyna wyglądać apetycznie. Tylko kurde, znowu ręka zajebiście boli od mieszania. Ale... Nie wiem, tak spróbuję na czuja. Wydaje mi się, że jeszcze troszeczkę musztardki możemy dać. O. O. Yy. Łyżeczkę oleju można dać. Ale powiem wam szczerze, że nie wiem, czy ten olej słonecznikowy. Jajko, nie wiem, wrzuca się niby na tatar, ale można też yy, wymieszać, także no wydaje mi się, że chyba nic się nie stanie, jak wrzucimy jedno jajko. O! Żółtko.
O, mamy jajeczko. Mamy jajeczko. Wyjmiemy żółtko. O! Żółteczko. Kurde, damy jeszcze jedno. Damy jeszcze jedno. Co będziemy się pierdzielić, co? O! Żółteczko. Kurde, jaka galareta tej. O! I mamy żółteczko. O! Kurde, powiem wam, że jestem naprawdę tak podekscytowany. Pierwszy raz, naprawdę pierwszy raz robię coś takiego. Pierwszy raz robię tatar. Dzisiaj kupowałem w Lidlu ten tatar i sprawdzałem szybko przepisy na Google, nie? Także... Dobra. Chwila prawdy. Pierwsza degustacja. Naprawdę jestem... Jestem ciekaw, co z tego, co z tego mi wyszło. Mmm. Zajebiste. Zajebiste, to zajebiste. No to chcesz spróbować?
Nie.
Słuchajcie, w tym domu jestem tylko ja fanem tataru. Ale powiem wam szczerze, że naprawdę... Zobacz, jak to ładnie wygląda. Ogóreczek, cebulka przyprawione. Jezu! Jaki dzisiaj będzie pyszny staropolski obiadek. Naprawdę, jakbym mógł, to bym przez ten ekran wam dał spróbować, ale jest naprawdę pyszne. Nie wiem, czy do obiadu tego nie wpierdolę całego. <laughs> Mm. Pyszne. No, z pełną buzią się nie mówi, ale... Słuchajcie, tak jak mówiłem, pierwszy raz to robiłem. Na pewno coś zjebałem, bo na pewno coś zjebałem. Mm. Na pewno wśród was jest ktoś, kto bardziej się na tym zna, także oczywiście jestem pokorny. Mm, całe życie się człowiek uczy tej pokory, także jak macie jakieś fajne, ciekawe przepisy na tatar, czy też na gzik, który robiłem wcześniej, piszcie na Facebooku, na Instagramie. Jeżeli podobał wam się film, zasubskrybujcie mój kanał, bo pędzimy nieuchronnie w stronę dziesięciu tysięcy subskrypcji, także zasubskrybujcie kanał, kliknijcie dzwoneczek, żeby być na bieżąco, bo już niebawem będą kolejne filmy, niekoniecznie kulinarne. Ja tymczasem pozdrawiam was serdecznie, bo za chwilę pyry mi się wygotują z rozumu. Piąteczka, trzymajcie się mordy, do zobaczonka, pozdrawiam, hej!